Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Czołgi Premium. Dziś na warsztat bierzemy pewną wersję mojego ulubionego czołgu, który teraz jestem w trakcie markowania. Jak widzicie, osiemdziesiąt jeden procent odrabiam do tego, by mieć drugą markę, bo mam na nim drugą markę, ale no jak widzicie, trochę mi spadło po tych wszystkich patchach z A P kami i dawno nim nie grałem. Ale szybko na szczęście odrabianie idzie. Mam nadzieję, że nabicie trzeciej marki pójdzie. Yy, wracając do czołgu P Z cztery H ANKOU Special, jest to wersja P Z cztery H bez trolla. Niemniej z działem siedemdziesiąt pięć milimetrów, yy, która ładuje trzy przecinek trzy sekundy, yy, oraz yy, ma... No i w sumie to jest jedyna różnica, bo reszta to jest, to jest identyczny czołg. No dobra, H P ki się jeszcze nie zgadzają, bo ANKOU Special, przez to, że mam na nim dorzucone H P ki zamiast celowania, bo jak widzicie trolla mam zrobionego po jak największą skuteczność. Tak tutaj mam, no uznałem, że to działa siedemdziesiąt pięć milimetrów. Nie jest mi to do końca potrzebne, skup-, czyli skupianie, celność na sto i tak dalej, ale uznałem, że bardziej przydadzą mi się w tym przypadku H P ki. Oczywiście załoga z anime, jest to czołg ze specjalną animacją śmierci, gdzie wyskakuje flaga. Więc no tak to wygląda. Oczywiście jak ktoś ogląda anime, no to seria Girls und Panzer nie jest mu nieznana. Okej, standardowo polecimy dwie bitewki. No i cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście dzisiaj ponagrywam, jest wtorek, trochę na zapas, bo jutro się mam zamiar w planie zająć czymś innym. Oprócz tego mam rozmowę rekrutacyjną. A wszystkie filmiki, które oczywiście dzisiaj nagram, to trafią pewnie jutro oraz w czwartek. Tak, i to będą po dwa filmiki dziennie. Dokładnie tak. Okej, długo szukam. Bardzo długo szukam. Ale nie dziwię się, w końcu to są piątki. Hmm, okej, okej, dobra. Jeśli chodzi o zarabianie na tym czołgu, powiem szczerze, że idzie na nim zarobić. To nie jest tak, że yy, piątka to wiadomo kiepskie premki i które nie zarabiają i w ogóle. Niemniej nie do każdego pasuje styl anime. Nie wszyscy go lubią, więc myślę, że zawsze można wybrać sobie hydrostata chociażby za obligację, tak? No, okej.
Moment. Moment, nie przerzuciłem sobie. No i oczywiście... O, teraz jest wszystko ok. Bo byście mieli echo straszne, bo mikrofon by odbierał jeszcze... Ja tu gadam, panie, kurde, słabizna. Żadny wam dał ciało na początku nagrania. Okej, dobra. Mm. No. Mamy tak kawa- dwa kawaliery tam jadące. I P Z pięć na cztery, czyli no modyfikacja panterki, można tak powiedzieć. Okej, pierwszy strzał mamy nie- nietrafiony. Dwa razy nie trafiliśmy. Uuu. To nieładnie ze strony tego czołgu. Akurat jest pink, jak tam głośno. Chyba siadło. Ale już nie. Okej, jedziemy dalej. Oczywiście jest to modka, której gracze nie za bardzo lubią. No chyba widać w sumie, dlaczego jest to. Ech, ale na piątki w sumie się nadaje. Ja tam akurat na niej lubię grać. No chyba, że takie strzały mam, no to wtedy chyba może. Że nie. Okej, na razie cały czas zero widocznego damage'a. Nie wiem, jak tam po tym strzale w ciemno, bo wydaje mi się, że coś dostał, ale ręki sobie za to obciąć nie dam. Mm. Swoją drogą bitewkę z markowania P Z cztery H zwykłego. Serio silnik? Naprawdę. Hmm. Bitewkę z markowania P Z cztery H hmm, mieliście wcześniej, to znaczy w trakcie, gdy nagrywałem recenzję myszki, no. I cały czas to trwa, myślę, że nie wiem, może jutro stream z tego zrobię dla odmiany. Hmm. Dobra, mamy go. Ale to nie jest. Tam jest. Tam gdzieś jest artka. I T sześć siedem. Żad... Arta żadnego strzelania. Hmm. O, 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 o.
Podło. Aha, bo mi... Bo mi radiooperator padł, dlatego się tak zbuntowało. <laughs> Okej. No może. Pierwszy raz słyszałem ten głos, powiem szczerze, w sensie, że pierwszy raz słyszałem tą kwestię na tym czołgu. Do tej pory gdzieś nie miałem okazji. Mimo to, że troszkę bitew jednak tym czołgiem rozegrałem. Okej, trzysta sześćdziesiąt trzy damage'a. Słaba ta bitwa na razie, powiem szczerze. Mm. Okej. Tak, teraz pod samego... Pod sa-, o, grillek się w końcu znalazł. A jeszcze jest gdzieś... Tam jest gdzieś lewek.
マコ、大丈夫？レーゼ殿、遺体復旧しましたよ。お待たせしました。
Mhm.
遺体復撃破されました。残念です。
Nie jest to bitwa, z której jestem zadowolony. No tak. Powinna być lepsza. W ogóle nie zrobiłem screena, może w następnej. Zobaczymy, jakie są wyniki. Na razie idziemy poczekać. Dobra, słuchajcie, czołg nam wrócił. No to wychodzi na to, że żeśmy chyba tego jednego kawaliera w ciemno siekli. No. Bo jest więcej damage'a niż było wcześniej. No a jak zarobki, wiadomo jak to piątka, jak to piątka, tak? Zobaczmy, jak na czysto wyszło. trzynaście tysięcy, no dobra, trochę, trochę słabo tym razem. No spróbujmy zrobić lepszy wynik, to może wtedy lepiej wyjdzie, nie? Oczywiście grając P Z M cztery H zwykłym na goldzie, teraz jak go markuję, to zarabiam, a tutaj, no cóż, pamiętać zrobić screena. No Boże, kampinówka. Ajajajajaj. Powiem tak, nie za bardzo ten czołg się na kampinówce odnajduje. Na szczęście o tyle, tyle o ile są dość miętkie czołgi u przeciwnika, więc tu jest nadzieja. Ale ten czołg w przypadku tego działa, bo trollem to wiadomo, można stać za kamieniem i kartą walić, ale w przypadku tego działa, no... Hmm.
パンツァーフォー。
Hmm. No dobra, mamy screenika. No i cóż. Hmm.
Hmm, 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 hmm. W ogóle to jest chyba druga wersja tego filmu, bo powiem szczerze, że wcześniej nagrywałem chyba o P Z, no i ostatecznie zdecyd-, tym właśnie i nie zdecydowałem się tego filmiku opublikować. No i teraz znowu w sumie nagrywam, ale tym razem wydaje mi się, że opublikuję. W każdym razie P Z trzy J właśnie spitolił. Nam zostały dwa T trzy cztery. Hmm. Próbujmy je tu jakoś odpowiednio potraktować. Dobra, weszło, choć słabiutko.
外しません。
Hmm. Mhm. Okej, weszło.
命中です。
Nie, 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 nie. Hmm. Te czterdziestka się na mnie pcha? O, ty kara musi.
命中です。
A ty gdzie?
この鳥肌が 立つような感しびれてしまいます。
No okej. Dobry start w tą bitwę. Najwyraźniej musiałem się po prostu przyzwyczaić do tego działa, chociaż właśnie dostał od arty i ta arta mi ładowniczą utłukła. Okej, siadło. Hmm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. Próbujmy na stuga. Trochę. Tylko musimy trochę zjechać w dół, żeby nas S K ich nie próbowała dziabnąć. Okej, mamy. Kiteru, kiteru. Okej. Hop. osiem. No i dobra, padł. A my właśnie zostaliśmy od te czterdziestki, od której się martwiliśmy cały czas, że ona się na nas uparła. No i tak faktycznie było, nie ma co nawet tego ukrywać.
効いてる効いてる。
Ich. Nie, nie, nie. W każdym razie odpalił nam się Desperat. Bo właśnie w takich momentach Desperat jest dla nas kluczowym perkiem. Mamy poniżej dziesięć procent H P, a na tych tierach o to nie trudno, żeby się Desperat odpalił. I będziemy próbować coś dalej z tego urzeźbić. Czemu wy nie jedziecie, macie więcej H P? Hmm. O, o, o.
Okej, siadło. No, ta bitwa zdecydowanie dużo lepsza, to trzeba przyznać. O, są, są artki, jest B T siedem. Dostałem właśnie spota, zaraz pewnie dostanę od M trzy siedem, które jest jeszcze nie wyspotowane i nie musi uciekać. No ty co?
効いてる効いてる。
Nie, nie.
敵車両撃破。でも油断はしないでください。
Okej. Okej, okej. No dobra. Jest są. Z garnuszkiem. Takim wielkim.
すごい。
Ten czołg ma za wielki garnek. Okej, to... Arta nas w końcu zdjęła.
上がっちゃいましたね。
Mm. Ale mamy tysiąc siedemset damage'u. Jest git. No i oni zdejmą też artę. To zobaczmy, jak na takiej bitewce wyszliśmy. Podejrzewam, że dużo lepiej niż wcześniej. Okej. Hmm. Hmm. W sumie żywotności to tak na dobrą sprawę nie miałem co ujmować. Wiadomo jak to medy, co prawda ten ma osiemdziesiąt pancerza, czyli to dorównuje rosyjskim czołgom ciężkim na tym tierze, no ale... Hmm. Ale ma osiemdziesiąt pancerza tylko w jednym miejscu, więc... A poza tym jest prosty ten pancerz, więc to nic nie daje. O, pięćdziesiąt tysięcy. Okej. Okej. Więc o, czterdzieści dwa na trzysta. No to jak sami widzicie, tak wygląda zarobek na tym czołgu. Za bycie top jeden pod względem damage'a i dwa fragi. No i manie dużego kalibra, wsparcie i to tylko pierwsza klasa na tym czołgu. Okej, dobra, niech im będzie. A bitew na tym czołgu to ja mam nawet nie wiem ile rozegranych, ale na tym konkretnym mam w porównaniu do mojego P Z cztery H zwykłego czterdzieści bitew, no to mam e, jedną pięćdziesiątą tego? No, co mam na zwykłym? W każdym razie takie to były dwie bitwy. Żegnam się z wami i do usłyszenia.